Na kanale Emi Hydro Elektro pojawiło się pytanie widza dotyczące kucia pod wewnętrzną linię zasilającą we wspólnych częściach, czyli na klatce schodowej, na przykład w kamienicy, w innym budynku wielorodzinnym, w bloku mieszkalnym, wielkiej płycie. I jeżeli jest to kucie, czy prowadzenie wewnętrznej linii zasilającej w częściach wspólnych, to od strony technicznej, organizacyjnej muszą się podpisać właściciele innych mieszkań i w zależności ile jest tych mieszkańców, ale minimalnie sześćdziesiąt procent. Jeżeli jest to mała kamienica czy mały budynek wielorodzinny, na przykład mieszkam tam trzy, cztery, pięć rodzin. Jeżeli jest to taki mały budynek, to muszą się podpisać wszyscy, na przykład cztery rodziny mieszkają, no to wszystkie się muszą podpisać, ale zaznaczę, że włącznie z właścicielem mieszkania, który taki remont chce sobie doprowadzić. I tu zaznaczę właściciele tych mieszkań, nie lokatorzy, które te mieszkania wynajmują, właściciele tych mieszkań, które mają je na własność, podpisują się pod zgodą na wykonanie takich prac. I w zależności, czy jest to spółdzielnia, czy wspólnota, no to później jeszcze jest kwestia podpisu prezesa wspólnoty lub prezesa spółdzielni. I dopiero wtedy można przystąpić do tego typu prac. Zaznaczę, że ważnym aspektem jest też uchwała. We wspólnotach mieszkaniowych musi być podjęta uchwała dotycząca właśnie gdzieś kucia czy prowadzenia przewodów w częściach wspólnych. Także jest to troszkę zawiłe i wymaga to pewnej organizacji. Jest to trochę zbiurokratyzowany proces. I teraz kwestia jest tego typu, w jaki sposób prezes wyrazi zgodę na prowadzenie przewodu wewnętrznej linii zasilającej. I dla mnie na przykład to jest dość istotna kwestia. W październiku trafiła mi się taka wymiana instalacji elektrycznej w całości i wyglądało to w ten sposób, że prezes zgodził się na kucie w częściach wspólnych, mimo że tutaj już remont na klatce schodowej został wykonany nie tak dawno temu i klatka ta była ładnie wykończona, wymalowana na gotowo, miała lamperię z tynku strukturalnego.
I teraz w zależności jaka jest ta decyzja, jak jest podjęte na uchwale. Jeżeli jest podjęte, że przewody prowadzimy na zewnątrz, e, czyli nie kujemy tynku, nie kujemy ścian, no to wtedy wykonujemy taką wewnętrzną linię zasilającą w rurce natynkowej e, na zewnątrz po tynku. A jeżeli jest podjęta decyzja, że chowamy tą W L Z pod tynkiem w murze, no to wtedy decyzja została podjęta, że ją chowamy w tynku, czy tam pod tynkiem. I w taki sposób należałoby to wykonać. I tutaj zaznaczę, że jakakolwiek ingerencja, jeżeli by to było jakieś kucie, wszelkie no, zniszczenia spowodowane prowadzeniem wewnętrznej linii zasilającej, no to będzie to wymagało, aby tą klatkę schodową przywrócić do stanu sprzed kucia. Jeżeli jest to prowadzenie wewnętrznej linii zasilającej natynkowo, bez kucia, no to wtedy warto zwrócić uwagę, aby te szkody, gdzieś jakieś przewierty, przebitki były jak najmniejsze. Wiadomo, jest to również zgłoszenie licznika do rozplombowania, do zakładu energetycznego. Jednak tutaj to już jest po uzyskaniu uchwały i zgody na prowadzenie W L Z-u. Wtedy jest zgłoszenie licznika do rozplombowania do odpowiedniego zakładu energetycznego. Później jest kwestia zgłoszenia tego licznika do oplombowania i w ten sposób wyglądają formalności związane z prowadzeniem nowej W L Z czy z wymianą tej W L Z wewnętrznej linii zasilającej.